Dzień dobry. Przed Wami bardzo dziwny Evergreen, który jest bardzo młody. Tak, już się zapinam, już. Jest bardzo młody, bo ma dopiero dwanaście lat, ale, że tak powiem, wiekiem charakterologicznym, no to z osiemdziesiąt, bo to jest Opel G T. Druga generacja Opla G T, druga po tej, która powstała w sześćdziesiątym siódmym, ósmym roku i no, co prawda nie stworzyła mody na posiadanie Opla, nie sprawiła, że ludzie oszaleli na punkcie dwumiejscowych Opli, ale jednak był to samochód, który bardzo wiele znaczył. I dla Opla, i dla rynku. Ten Opel, no dobrze, wiem, mam mało paliwa. Ten Opel powstał w dwa tysiące piątym roku. W dwa tysiące szóstym rozpoczęto jego produkcję w Stanach Zjednoczonych jako Pontiaca, bo oryginalnie to był Pontiac Solstice. No i troszeczkę Saturn Sky, ale dwa lata później, od dwa tysiące siódmego roku, był to również Opel, który dostał tę samą nazwę modelową G T, co jeden z najsłynniejszych modeli marki. Pytanie, czy do niej dorósł? No cóż, biorąc pod uwagę, że pierwszy Opel G T był jedną z najbardziej oryginalnych i ekstrawaganckich konstrukcji, jakie powstały w tej marce, to ten samochód do niego z całą pewnością dorastał. Bo biorąc pod uwagę koncepcję, dwumiejscowy kabriolet, czyli roadster, z silnikiem zamontowanym daleko za przednią osią, bo silnik jest tu, z kierowcą siedzącym praktycznie na tylnej osi. No, to jest koncepcja klasycznego brytyjskiego roadstera i tak naprawdę ten samochód powinien być stworzony w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku w Wielkiej Brytanii. Dokładnie tak samo jak było z Mazdą M X pięć.
Ale to jest jednak zupełnie inne auto, ponieważ powstało w Stanach Zjednoczonych i ponieważ Amerykanie, tworząc go, w przeciwieństwie do Japończyków w przypadku Mazdy M X pięć, <coughs> nawet nie myśleli o jakichś tam brytyjskich roadsterach, a co dopiero o tym, żeby się na nich wzorować. Nie, oni stworzyli samochód amerykański w typie legendarnego
A C Cobra.
No cóż, przyjrzyjmy się. Z całą pewnością, jeśli chodzi o design, o konstrukcję, tak. Bo to jest najbardziej klasyczny sportowy samochód, jaki można sobie wyobrazić. Bardziej klasyczny oczywiście od dwumiejscowego coupé, bo jednak chodzi o to mięso, o ciągły kontakt i z samochodem, i z otoczeniem. A nic lepszego niż roadster w tym celu nie wymyślono. Więc z całą pewnością Opel G T Pontiac Solstice był samochodem doskonale nawiązującym do tych legend, był samochodem doskonale wpasowującym się w ten styl i w to, czego, do czego dążono. Jeszcze w dodatku zupełnym cudem to jest, no jeżeli nie najlepiej prowadzący się samochód amerykański, jakim kiedykolwiek w życiu jeździłem, to z całą pewnością jeden z najlepiej prowadzących się samochodów amerykańskich. To jest nieprawdopodobne, ale prawdziwe. Mimo że ergonomia obsługi tego wszystkiego jest najwyżej średnia, nie ma w ogóle miejsca na łokcie, a kierownica jest całkiem spora. I biorąc pod uwagę ogromny rozstaw osi jak na tak niewielki samochód i to, gdzie znajdują się przednie koła, tam hen na horyzoncie. Więc trzeba się naprawdę napracować, żeby tym samochodem na przykład manewrować. Ale on nie był stworzony do manewrowania. Archetyp roadstera, sportowego samochodu. Czego jeszcze brakuje? Silnika. Oryginalnie ten samochód, nie jako Opel, tylko jako Pontiac Solstice, miał amerykański czterocylindrowy, wolnossący silnik dwa dwa, który Rozwijał moc, że tak powiem po Rolls-Royce'owsku, wystarczającą. I mimo że był naprawdę dość śmieszny jak na amerykańskie wyobrażenia o sportowych samochodach w sensie mocy, to w pierwszych dziesięciu dniach oferowania Pontiac Solstice znalazł siedem tysięcy nabywców w dziesięć dni. Nie, no oczywiście to nie był rekord na poziomie e, Mustanga. Nie, tak się nie da. To jednak jest zupełnie inny typ pojazdu, nie amerykański. Mustang był bardzo amerykański. Solstice nie. Ale mimo wszystko to auto chwyciło za serce i potrząsnęło jak szczurem. Ja też jak zobaczyłem po raz pierwszy Pontiaca Solstice, to oszalałem. Myślałem, że tylko u Lotusa można znaleźć coś takiego, ewentualnie w Mazdzie. Ale nie! Półtora roku po tym, jak powstał Solstice, dla którego specjalnie stworzono oddzielną halę montażową, oddzielną linię montażową w stanie Delaware, e, który jak widać z tej nalepki był pierwszym stanem Stanów Zjednoczonych Ameryki. I przy okazji, no cóż, według tejże nalepki była to fabryka zapewniająca absolutnie najwyższą jakość produkcji. Przyznam się, że jak pierwszy raz zobaczyłem samochód z bliska, <clears throat> tegoż Opla i tę nalepkę, to dostałem ataku kaszlu palacza ze śmiechu trwającego dobre pół godziny. Bo to auto jest zrobione w sposób przysłowiowo amerykański, naprawdę koszmarny jakościowo. Aha, jeszcze skoro przy fabryce jesteśmy, to e, warto wiedzieć o tym, że ten samochód nigdy nie wszedł na rynki z lewostronnym ruchem z prostego powodu. W General Motors e, związki zawodowe miały ogromną siłę przebicia i te związki zawodowe w General Motors powiedziały, że absolutnie sobie nie życzą i nie będą się specjalnie ludzie uczyć nowych maszyn po to, żeby robić wersję z kierownicą po prawej stronie. Dobre, nie? Co w niczym nie zmienia tego, że jest genialnym urządzeniem. Jak zobaczycie za chwilę na filmie prezentującym zdejmowanie dachu, jest to auto absurdalne pod wieloma względami. A tak się robi z niego kabriolet. Uwaga!
Tu przy okazji uzyskujemy dostęp do bagażnika, który y, nawet teraz ma jakieś może z pięćdziesiąt litrów pojemności. Odblokowujemy hak, tak, wyrywamy i składamy. Zdecydowanie nie jest to zabawa dla ludzi o krótkich rękach i niedużej w nich sile. Tadam! Teraz warto zajrzeć, jak wygląda bagażnik. Specjalnie przysunę kamerę, żebyście zobaczyli. Tak, bagażnik po prostu nie istnieje. Ale jeżeli wyjmiemy dach, to jest trochę lepiej. Jest tak bliskie archetypowi brytyjskiego roadstera z lat trzydziestych, czterdziestych dwudziestego wieku, że aż trudno to opisać, bo archetyp roadstera brytyjskiego to jest auto praktycznie w ogóle nie mające bagażnika. To jest auto, w którym kuferek mocuje się na pokrywie dachu, o ile w ogóle auto miało dach, a jeśli już, to o ile w ogóle miało pokrywę dachu. Tak, to jest bardzo, bardzo specyficzny typ pojazdów, ale dla petrolheada naprawdę zakochanego w samochodach strasznie trudno znaleźć coś, co bardziej kręci. Dlatego nie powinniście się dziwić, że tak odjechane samochody jak na przykład Honda S dwa tysiące, którą tu dla Was jeździłem, zresztą należy do tego samego człowieka, który jest właścicielem tegoż Opla G T. To są zupełnie absurdalne, niepraktyczne kompletnie samochody. Natomiast jeżeli będziecie mieli tylko okazję, sprawdźcie to. To są samochody, do których człowiek wsiada, przekręca kluczyk, rusza i już na cały dzień ma uśmiechniętą gębę.
Strasznie trudno znaleźć coś, co tak błyskawicznie, tak łatwo i tak naturalnie wyzwala tak ogromne ilości dopaminy, takie tak bardzo euforyzujące. To jest przewspaniały samochód, przewspaniały typ samochodu. Podobnie jak Porsche Boxster, którym jeździłem dopiero co dla Was, to nie jest samochód, którym się da jeździć szybciej niż sto kilometrów na godzinę. Ja teraz jadę osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, temperatura to są dwadzieścia trzy stopnie, piękne słońce, a jak zacznę jechać szybciej niż sto kilometrów na godzinę, to nie dość, że przestanę sam siebie słyszeć, to jeszcze w dodatku będzie mi nieprzyjemnie. A ponieważ jest to frajdowóz, to nie będę jechał szybciej, ponieważ ja chcę mieć z tego frajdę. A mam! A dośpiewajcie sobie jeszcze do tego, że pięciostopniowa skrzynia manualna, która tutaj jest, owszem, pracuje bardzo ciężko, ale należy do najbardziej precyzyjnych przekładni w sensie układu przełączania biegów, z jakimi kiedykolwiek miałem do czynienia. Kolejna rzecz. W amerykańskim aucie taka precyzja? Podobnie jest, jeśli chodzi o układ kierowniczy. A teraz jeszcze jedna ciekawostka. Ten silnik, który mam tutaj, który zaczęto montować do amerykańskich i europejskich wersji w półtora roku po rozpoczęciu produkcji Pontiaca, bo kiedy powstał Opel G T, od razu dostał ten silnik. No więc jest to dwulitrowy silnik Ecotec, oplowski, europejski, który z tych dwóch litrów dzięki dwuślimakowej turbinie w turbosprężarce osiąga dwieście sześćdziesiąt cztery konie mechaniczne i trzysta pięćdziesiąt niutonometrów. Ten silnik był w dwa tysiące siódmym, ósmym, dziewiątym, dziesiątym do trzynastego, dwa tysiące trzynastego roku. Był w skali, w skali General Motors najwydajniejszym w sensie mocy z jednego cala sześciennego silnikiem, jaki kiedykolwiek ten koncern produkował. Dziś dwieście sześćdziesiąt cztery konie mechaniczne z dwóch litrów to jest owszem przyzwoita moc, ale bardzo odległa od tego, co można, co się da.
Fantastyczne auto, absolutnie absurdalne, ale powiem wam, że właściciel Michał Kwiatkowski, notabene szef magazynu K M H, czyli dziennikarz Petrolhead pierwszej wody, on tym konkretnym egzemplarzem pojechał na wakacje do Nordkap, za koło polarne w Norwegii. W dwie osoby. To trzeba być twardzielem. No, ale jak mawiają, twardym trzeba być, a nie miętkim. A człowiek, który sobie kupuje kabriolet dwuosobowy roadstera, musi być twardzielem, inaczej się nie da. Notabene Kwiatek twierdzi, porównując Hondę S dwa tysiące z Oplem G T, że różnica największa między tymi autami polega na tym, że Honda S dwa tysiące, która jest jedną z najgorszych swołoczy, jeśli chodzi o zdolność do zaskakiwania kierowców zachowaniami przerażającymi, to jest auto precyzyjne jak skalpel, fantastycznie posłuszne, doskonale się prowadzące, ale póki jedziemy poniżej granicy przyczepności. Potem nie ma z tego frajdy w ogóle. Natomiast ten samochód daje fantastyczną frajdę z jazdy na spokojnie, ale kiedy przełamiemy granicę przyczepności, kiedy zaczynamy jeździć bokiem, to jest dopiero oszałamiająca frajda. Ja wiele razy już mówiłem, bokiem jeździć nie umiem i nawet nie lubię, więc tego nie sprawdzę, ale Kwiatek jest doświadczony. Skoro Kwiatek tak mówi, to należy mu wierzyć. Ja jestem absolutnie zachwycony tym samochodem, natomiast nigdy w życiu nie chciałbym go mieć. Jest obłędny, cudowny i jest evergreenem, jednym z najmłodszych evergreenów, jakie chciałbym Wam kiedykolwiek pokazać, ale również jednym z najwspanialszych, najsłodszych. Dziękuję, do widzenia.